Zobaczysz, ty będziesz tak grał w piłkę na boisku, kurwa, jak jesteś mądry, ty.
Nie mamy presji. Robimy robotę i spadamy do domu.
Szatnie ci powiem są takie, kurde, europejskie, nie?
Szatnie top, szatnie top.
Jeszcze wszystkiego nawet nie zobaczyłem, są takie ogromne.
Widać. Chodź, chodź, zabieram cię na odnowę, bo jest naprawdę top.
O, pokaż mi właśnie.
Tu jest kostkarka, pokój trenerów. A tutaj mamy odnowę biologiczną. Ulubiony punkt programu Lisa. I tak, jacuzzi, wszelkiego rodzaju wirówki, sauna sucha, sauna mokra, także wszystko jest jak najbardziej na najwyższym poziomie.
Co ty gadasz? A to do czego jest? Taki zlewik do czego jest?
To jego się wypełnia wodą i tutaj są takie <clears throat> turbiny, które...
A, masaż taki na ręce?
Taki masaż wodny dokładnie, na ręce, na nogi, na całe ciało.
Chciałem cię zapytać, jak się w takim miejscu przygotowywało stroje. Bo pierwszy raz widzę takie ładne oświetlone jeszcze na...
Było bardzo przyjemnie, bo szatnia jest bardzo duża, szeroka, jest dużo miejsca po środku, nie ma żadnej wyspy, która przeszkadza w przechodzeniu w prawo, lewo i tak dalej.
A, no tak, dobrze powiedziane.
Yy, I dzisiaj mamy taką, bym powiedział, wyjątkową szatnię, ponieważ dzisiaj, yy, może to widzowie zobaczą na materiałach lub, lub też nie, ale dzisiaj mamy dwadzieścia dwa stroje.
Co to oznacza?
Na... Oznacza to, że yy, dwudziestka meczowa będzie podana dopiero w momencie, kiedy przyjdzie cała drużyna z trenerem i trener poda dwudziestkę meczową. Yy, dwie osoby niestety nie będą wpisane do protokołu, yy, ale będą tutaj również z nami yy, kibicować i liczyć na trzy punkty.
A czyli, jak, czyli to jest po to, że jakbym tu wszedł i na Twittera wrzucił, to by było niedobrze.
No nie, no to było, <laughs> było troszkę niedobrze.
Ale to nie wiedziałem, że tak się, tak się robi. Ale dobry, dobry, dobry.
Dzisiaj tak wyjątkowo, bo zazwyczaj jest tak, że na przykład jedna osoba y, ma trening, druga jest y, tego dnia oddelegowana, po prostu nie ma po dwudziestej meczowej.
Aha.
A teraz mamy tak, taką sytuację, że wszyscy zawodnicy są zdrowi, także teraz wyjątkowo trener postanowił, że będzie dwudziestka dwójka na to spotkanie i dopiero w szatni powie zero.
Czyli nikt, absolutnie nikt nie wie, jak to zagra.
Nikt, absolutnie nikt nie jest pewny swojego miejsca w dzisiejszym, w dzisiejszym składzie.
Czyli z, piłka z piłkarzy również nikt nie wie.
Dokładnie, dokładnie.
Chciałbym tutaj dostać zgodę i akcept kierownik działu medialnego, że jeżeli wygramy, <laughs> jeżeli wygra...
Nie ma. Nie ma takiej.
Nie, to nawet nie wiesz, co chcę powiedzieć.
Właśnie już się
Że jak wygramy powyżej z handicapem, czyli dwa zero, trzy jeden i tak dalej, to kulisy ukażą się jutro. Co ty na to?
akceptuję. Wierzę, ale udźwigniesz to?
Oby tylko... Powiem tak. Droga do Zabrza może być długa, do domu raczej w takim przypadku, ale powinienem to udźwignąć.
Jest akcept, więc jak najbardziej.
Jest akcept na to.
A że wygramy, no to, to kulisy są jutro.
O, o. Mhm. Ale jak wygramy jeden zero, to nie.
Nie? Aha.
To musi być tylko takie druzgocące zwycięstwo.
Ja myślę, że każde zwycięstwo będzie dobre.
Jak ci się, Seba, podoba stadion?
Słucham?
Jak ci się podoba stadion?
Spoko. Tylko by mogło być więcej naszych.
Oni nie o tym nie wiedzą.
Lubisz grać pod presją?
Słucham?
Pod presją gospodarzy lubisz grać?
Nie mamy presji. Robimy robotę i spadamy do domu.
Daleko nie mamy to.
No, otóż to.
Bolo wraca gondolą, nie?
<laughs> Pod domem go
<laughs> Co?
Bolo gondolą wraca do domu.
wyrzucił.
Kapo, jak ci się podoba stadion? Fajny?
Fajnie, fajnie.
Taki trochę bardziej pod inne sporty też są, z tą taką bieżnią. Dalek, dalej są trochę
Ja, dla mnie lepiej stadiony, co są bliżej siebie i tak, bliżej kibice, tak, angielskie.
bliżej kibice. Angielskie.
Dla mnie lepiej takie stadiony. Ale ten to jest też dobry.
No, czterdzieści tysięcy ludzi to będzie tutaj kocioł.
Fajnie, fajnie będzie.
Czekamy.
five hundred zloty me, five hundred euro you.
No, but but hey, I give I give you one thousand zloty if you go and celebrate in front of that.
Mamy zakład.
Like this? No, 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 just something like this.
Oh yeah. Yes.
Something like this, something like
Or maybe like calma, you know?
After the goal or now?
Yeah, after goal.
We have a deal.
Ile? pięćset euro?
The difficult thing is not I go, the difficult is score.
Między, między mną a Parejo. Jak on strzela gola, obojętnie na wynik, ale wiadomo, że będzie pozytywny dla nas, ja mu daję pięćset złotych.
Ale za gola?
Jeśli ja strzelam, za gola. Jeśli ja strzelam, on mi daje pięćset euro, no bo wiadomo, pos posługujemy się innymi walutami, nie?
Zloty.
Euro, euro.
Euro.
Tak.
Kartą, kartą.
I masz dowód, nie?
Mam, mam, wszystko do folderu.
Oh, empty.
Empty.
Empty, empty.
Kiero, w końcu tu jesteśmy.
Ja.
Jak ci się podoba od zaplecza stadion? Bo nie byłeś chyba jeszcze jako kierownik tu, nie?
Nie, jako kierownik nie, ale miałem tu praktyki na Stadionie Śląskim już dawno temu. Trochę inaczej to wyglądało wtedy, także... No, ale Stadion Śląski to Stadion Śląski, także...
No, czuć atmosferę już, nawet nie, nie nabiło się jeszcze ludźmi, a już czuć.
No już mieliśmy możliwość na dojeździe poczuć atmosferę tutaj, także myślę, że my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, bo gramy u siebie też przed liczną publicznością, także nie powinno to na nas zrobić wielkiego wrażenia.
No, dokładnie. Ja chętnie bym z tobą porozmawiał o ostatnich derbach, jakie tu były, bo e, widziałem dzisiaj, że i na jednych, i na drugich robiłeś zdjęcia. Jakie, jakie wspominasz?
Tak, na dwóch ostatnich derbach, które się tutaj odbyły, na Wielkich Derbach Śląska, miałem przyjemność być i robić zdjęcia. No, pierwsze derby przegrane przez Górnik trzy dwa, dwie bramki dla, bramki dla Górnika zdobyli e, późniejszy selekcjoner reprezentacji Polski Jerzy Brzęczek i, i Tomasz Zahorski. Niestety przegraliśmy trzy dwa. E, drugie derby wygrane, ale niestety to był sezon spadkowy, więc e, wygraliśmy, wygr-, tak, wygrali, wygraliśmy po bramce bezpośrednio z rzutu wolnego Adama Banasia jeden zero, i, no ale to niestety był sezon, który, w którym spadliśmy z Ekstraklasy.
A no tak, wtedy był spadek, nie? Ale widziałem foteczki dobre weszły, bo miałeś strzelców tak w bardzo ładnych pozycjach.
Yy, tak, tak, wtedy się udało. Mam nadzieję, że teraz też będzie podobnie i będzie, będą głównie dominowały zdjęcia radości bramek dla Górnika, tak, i strzelców i radości.
Dzisiaj zdjęcia strzelców. No to czekamy.
Na takie spotkania się czeka i to się czeka dosyć długo. Dobrze, że Ruch jest w Ekstraklasie, że możemy grać takie derby.
Dobrego meczu.
A zobaczysz, ty będziesz tak grał w piłkę na boisku, kurwa, jak jesteś mądry. Ty.
To jest sto procent jest mój, bo jeżeli bym pierwszy zagrał tą piłkę tą lewą i później z tobą kontakt, to jest do gry. A tu było odwrotnie, najpierw twoja noga. Nie no możesz, co ty, my potrzebujemy później dobrych uwagi. Uważaj, jakby się źle oddychało, pany, bo jest zagazowane teraz ten, potem się ciężko oddycha.
Panowie, panowie, dawać, panowie!
Only, only this. You make only this. No, no this. Eh? No. No.